Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić kolejną bardzo ciekawą bylinkę naszego ogrodu. Jest to bardzo wdzięczna bylina, niewymagająca. Jeżeli zapewnimy jej odpowiednie warunki, będzie rosła znakomicie i jest to przede wszystkim roślinka odporna i niechorująca, nieatakowana przez żadne szkodniki. W naszym ogrodzie gości już dobrych kilka lat. Jest to hutujnia sercowata. Bardzo piękna roślinka, która przybyła z Azji i ozdobą jest, można powiedzieć, od wiosną aż do jesieni. Jest nie tylko ozdobna z przepięknych, trzykolorowych liści, takich białawo-żółtych, zielonych i z czerwonym dodatkiem, ale również zdobi bardzo ciekawymi, pięknymi, białymi kwiatuszkami, które zaczynają kwitnąć w lipcu i pozostają na roślince prawie aż do września. Oprócz tego ma bardzo piękne, takie czerwono-brązowe pędy, również bardzo ciekawe. Żeby tułacz pstry mógł czuć się dobrze w naszych ogrodach i świetnie rosnąć, potrzebuje miejsca słonecznego i lekko półcienistego. Jeżeli będzie miał miejsce bardziej cieniste albo będzie zbyt rósł w dużej ilości roślin, tak jak tutaj, to będzie rósł znacznie wyższy, taki troszeczkę dziki. Jeżeli będzie w miejscu cienistym, to będzie rósł raczej źle, będzie taki mało widoczny i będzie naprawdę dziki. Najlepsze dla niego miejsce jest właśnie słoneczne i takie bardzo lekko półcieniste. No i oczywiście gleba. Ta gleba musi być stale wilgotna, ona nie może być mokra, a już na pewno nie może być sucha, ale lekko wilgotna. Pstrolistka, jeżeli posadzą sobie Państwo na jakichś pięknych takich skarpach, wzgórzach, będzie wyglądała cudownie jak łan ślicznych, kolorowych liści. Trzeba również dodać, że tułacz pstry jest rośliną jadalną. Można zjadać na surowo, można zjadać liście gotowane. Ja powiem Państwu, nie próbowałam. Dlaczego? Dlatego, że tułacz poruszany wydziela zapach. Ja tego zapachu bardzo nie lubię. Są osoby, które się tym zapachem zachwycają. Dla mnie jest to jakiś taki mocny, niezbyt przyjemny zapach, a wszystko to, co mi nie pachnie, to nie jadam. Nie mogę się jakoś do tego przekonać.
Ale tak, jest rośliną jadalną i jest rośliną również leczniczą, chociaż jeszcze nie są te badania potwierdzone, czy rzeczywiście na pewno wykazuje działanie lecznicze. Ale ja myślę, że dla samej ozdoby warto posadzić tułacz pstry w ogrodzie, ponieważ jest to naprawdę roślinka, na którą każdy zwróci uwagę.